Hej wszystkim, tu MaryKateAn i witam Was bardzo serdecznie w dwudziestym odcinku Zniszcz ten dziennik. Na początku tego odcinka wrócimy jeszcze pamięcią do odcinka dziewiętnastego, bo jeśli go oglądaliście, to pewnie pamiętacie, że w poprzednim odcinku ukryłam gdzieś jedną z kartek, zrobiłam z niej taką wielkanocną geoskrzynkę i tak sobie myślę, że ci, którzy jej szukali i jej nie znaleźli albo mieszkają zbyt daleko, aby mogli spróbować ją znaleźć, są dosyć ciekawi, gdzie też ją mogłam ukryć. Także zapraszam Was teraz na krótką retrospekcję odcinka dziewiętnastego i zobaczycie, gdzie też to ukryłam moją geoskrzynkę. Okej, jesteśmy już z dziennikiem w terenie, no aktualnie w samochodzie, bo na zewnątrz jest trochę zimno i wieje, dlatego stwierdziłam, że lepiej będzie to zrobić tu. I przygotujemy teraz geoskrzynkę, którą gdzieś ukryję. Z tyłu dodaję tajny kod, którego teraz nie zobaczycie, ale zobaczycie go w kolejnym odcinku. To będzie M, tu dwukropek, K, A, jak MaryKateAn. Okej, znalazłam odpowiednie, tak myślę, miejsce na geoskrzynkę. By the way, jest strasznie zimno, przed chwilą znowu padał śnieg, także mało wielkanocnie, ale sorry, taki mamy klimat. I ten fragment zobaczycie dopiero w dwudziestym odcinku, ale chciałam go nagrać, żeby było widać, jak to robię. Także tutaj obczaiłam fajne miejsce, bo dopiero widać je, jak tutaj się wejdzie. I przywiążę geoskrzyneczkę, albo deweloper przywiąże, bo jest wyższy, na którejś z gałęzi. Deweloper przywiązuje geoskrzynkę, bo jest wyższy. Dobra, więc geoskrzynka jest tam, tam. Up there! Tutaj u góry.
Tu.
Mhm. A współrzędne tutaj pod tymi drzewami są takie, chociaż na pewno poznaliście już w poprzednim odcinku. Halo! No, więc myślę, że ten krótki filmik zaspokoił trochę waszą ciekawość. Udało się znaleźć Borysowi i Jagodzie, którzy właśnie już kolejnego dnia napisali mi wiadomość, że udało mi się ją znaleźć, także bardzo serdecznie wam gratuluję. No i co, myślę, że najwyższa pora przejść już do dzisiejszych zadań. Kiedy dzisiaj rano usiadłam sobie do śniadania z dziennikiem, postanowiłam zrobić zdjęcie pewnej strony. Jak widzicie, jest to strona z wymyślaniem nowych pomysłów na niszczenie dziennika i dostałam kilka, które wydały mi się interesujące, także teraz się za nie zabierzemy. Pierwszy komentarz pochodzi z Instagrama i napisała go Matysiak dwa jeden zero pięć. Zgnieć i wyprasuj żelazkiem jakąś stronę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tak się składa, że mam do tego celu idealną stronę. To jest strona, z której zrobiłam chyba w ósmym odcinku zabawkę dla kotów. I powiem wam, że po odcinku bawiłyśmy się jeszcze z moimi dziewczynkami nią dosyć sporo i bardzo ją lubią. Ale myślę, że już czas, aby ta strona wróciła do dziennika. Także spróbujemy doprowadzić ją do porządku. Ale najpierw jeszcze ją trochę pomacham.
O, Mgiełka się zainteresowała. Jej, mam już żelazko i będziemy działać. O. Halo? Okej, żelazko już się nagrzewa. W międzyczasie spróbuję uwolnić tę stronę z tej dziwnej konstrukcji. Ojejku, kto to tak mocno przywiązał? Chyba będzie trzeba przeciąć. No, różowe, potrzebuję waszej pomocy. Postaram się nie przeciąć kartki. Pognieciona strona jest wolna. Strona czterdziesta druga. Dobra. Dosyć się pogniotła, ale spoko. Spróbujemy ją doprowadzić do porządku. Zaraz będziesz wyglądać jak nowa. Mm. Jeszcze na lewej stronie. Hmm, niektóre te ciężko jest rozprasować, ale myślę, że jakoś damy radę. Au. Strasznie się nagrzewa. Trzeba zawsze uważać z żelazkami. Wiem to z doświadczenia niestety. Okej. Myślę, że już lepiej nie będzie. Myślę, że już czas, aby wróciła do dziennika. To było tu. No, robiłam to szesnastego stycznia. Tadam! Wiem, że ta strona jest pognieciona, ale została wyprasowana, a poza tym wiecie, ile ona miała przygód? Żadna strona się tak długo nie bawiła jak ta. Kolejne zadanie podesłała w komentarzu na Facebooku Emilia Janczyk, która napisała: wrzuć do wanny. Buźka z mrugnięciem. Powiem wam szczerze, że trochę boję się wrzucać go do wanny. On ma poważny uraz psychiczny do spędzania czasu w łazience po tym, jak wyprałam jedną kartkę, ale pomyślałam, że zdobędę się na ten krok i to zrobię. No to chodźmy do łazienki. Okej, jak widać jesteśmy już w łazience. Na pewno sobie poradzisz. Zróbmy to. Uwaga, leci! No co, nigdzie nie było napisane, że w wannie ma być woda. Widzisz? Nie było tak źle. Musisz okazać mi trochę zaufania. Where is my water? Kolejny komentarz pochodzi z Instagrama, napisała go Tuska dwa zero zero dwa. Oblej jakąś stronę woskiem. No, no, strasznie tu pusto. Powiem wam, że to zadanie od razu mi się spodobało, jak je zobaczyłam, ponieważ jestem wielką maniaczką zapachowych wosków z Yankee Candle. Trzymam te woski w jednej z moich szafek i po prostu, mimo że są zamknięte w podwójną folię i tak dalej, to i tak cała szafka nimi pachnie. I tak fajnie jest włożyć jakiś wosk do takiego kominka, poczekać, aż się rozpuści i taki piękny zapach wypełnia cały pokój albo nawet mieszkanie. Mm, także myślę, że dziennikowi też należy się trochę tej słodkiej przyjemności. Dobra, po pierwsze podpalamy tea lighta, żeby już nam Się tutaj nagrzewało. I teraz pora, no jak to ładnie wygląda, pora wybrać jakiś zapach i powiem wam, że mimo, że nie mam ich jakoś strasznie, strasznie wiele, yy, w porównaniu do kolekcji, które widziałam u niektórych osób, to i tak yy, nie jestem pewna, który wybrać. I w ogóle to i tak chyba nie są moje wszystkie, bo widzę, że gdzieś mi zniknął November Rain. Nieważne. Dobra, wybiorę chyba Child Wish, ponieważ on ma taki dosyć fajny, jasno-zielony kolor. Jeszcze jak widzicie go nie próbowałam, ale zaraz zobaczymy, jak pachnie i dziennik też. Odklejam naklejkę i otwieramy. Wow, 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 wysypało się. Utniemy jedną czwartą. Czy tam ukruszymy jedną czwartą. No tyle w zupełności wystarczy. O, tak mi się pokruszyło więcej. To sobie schowam na późniejsze czasy. Resztę wrzucam do kominka i będę czekać, aż się rozpuści. Wow, już się nagrzało. Nic się nie może zmarnować. Okej, jak widzicie, wosk już się roztopił. Mam tutaj kartonik, który zabezpieczy resztę dziennika przed tym woskiem, ponieważ chciałabym na innych stronach jeszcze coś pewnie pisać, a doświadczona nauczeniem z kredkami Crayola wiem, że może to się nie udać po zabawie z woskiem. Także nabiorę trochę łyżeczką i szybko poleję, zanim on, zanim się rozpuści. Powiem wam, że on tak poślicznie pachnie, że po prostu trochę mi go żal <laughs> dawać do dziennika, ale cóż. Przynajmniej ma ładny zielony kolor. Tadam! Teraz muszę poczekać, aż to wyschnie. Ale ładnie mi teraz w pokoju pachnie. Mówiłam, że przesiąknie na drugą stronę. A to jest agresywne i szaleńcze mazanie. Tadam! I już ostatnie zadanie na dziś. Jak zobaczyłam ten komentarz na Facebooku, to pomyślałam sobie, yy, ponieważ Dagmara Telga napisała na Facebooku: rozbij jajko w dzienniku. Ale z racji tego, że ten komentarz dostał najwięcej kciuków w górę na Facebooku, to pomyślałam, dobra, zrobię to. Mam tutaj dwa jajka. Jedno jajko i Zaraz zgniotę je pomiędzy stronami dziennika. Tylko posprzątam. Pomyślałam, że najlepszym wyborem będzie rozgnieść jajko pomiędzy stroną trzydziestą szóstą a trzydziestą siódmą, ponieważ tutaj było coś o żuciu, a tutaj dokumentowałam swój obiad, także będzie tak tematycznie jedzeniowo. Okej. Okay. Jak ono wyleci, zanim je rozgniotę. Dobra. Uwaga, nadchodzę! Wow, wow. No co, nikt nie powiedział, że to jajko ma być surowe. A i tak zrobiło niezły bajzel. Mam jajecznicę w dzienniku. Okej, i to by już były chyba wszystkie szalone zadania, które zrobiłam w tym odcinku. Czas na małe, tradycyjne podsumowanie. Strona, która po długiej, długiej nieobecności powróciła do dziennika w nowej, odświeżonej formie. Tak wygląda cały dziennik po wrzuceniu do wanny. Strona polana woskiem, który teraz naprawdę przepięknie pachnie. Oraz strony, między którymi rozgniotłam jajko. I podczas sprzątania niestety zrobiłam tutaj małą dziurę. Tak między nami to nie polecam takich eksperymentów z surowymi jajkami, ponieważ, no bo wiecie, salmonella i te sprawy, lepiej nie ryzykować. A tak wygląda strona, na której spisałam te wszystkie szalone zadania. Na końcu odcinka będziecie mogli oczywiście zobaczyć zdjęcia wybranych przeze mnie waszych wersji stron, które ja niszczyłam ostatnio. I pamiętajcie, że jeśli zdecydujecie się zrobić któreś z tych zadań, które robiłam dzisiaj i chcecie, aby wasze zdjęcie znalazło się pod koniec kolejnego odcinka, to możecie je wysłać na swojego Instagrama z hashtagiem DziennikMary dwadzieścia, DziennikMary dwadzieścia. Wow, to już dwadzieścia odcinków! Albo wysłać mi zdjęcie na maila maryniszczy małpa gmail kropka com w temacie wpisując DziennikMary dwadzieścia. Dobra, to to już naprawdę byłoby wszystko. Cieszę się, że mogliśmy stworzyć ten odcinek razem. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się go oglądało i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa! No i tak jeszcze by the way, skoro już w dzisiejszym odcinku mówiłam o tym Facebooku i Instagramie, to chciałam Was przy okazji zaprosić na mojego Facebooka i Instagrama, ponieważ jak się okazuje, wiele osób nie wie, że ja mam Facebooka i Instagrama, widocznie wiele osób nie czyta opisów, bo zawsze tam są linki. No także chciałam powiedzieć na wideo, żebyście już wszyscy się dowiedzieli, mam Facebooka i to jest chyba najłatwiejsza forma kontaktu ze mną, tam są zawsze najświeższe informacje. Jeśli dzieje się coś ciekawego, to zawsze jest o tym informacja na Facebooku, także myślę, że warto go śledzić. No i tak samo polecam Wam mojego Instagrama, ponieważ tam wrzucam różne zdjęcia i w sumie Instagram jest chyba jednym z moich takich ulubionych miejsc społecznościowych do dzielenia się różnymi rzeczami, także ja osobiście uwielbiam Instagrama, uwielbiam tam wrzucać zdjęcia, także tam Was też bardzo serdecznie zapraszam. No i to tyle, linki są w opisie.
Where is my water? O.